Tokio to nie tylko świątynie i ulice pełne neonów, to także miejsce, gdzie technologia spotyka pasję. Odwiedziłem Tokyo Game Show, wydarzenie, które pokazuje zupełnie inne oblicze Japonii. Ale cały odcinek znajdziecie na moim kanale o grach. Macie link w opisie albo za chwilę wyświetli wam się na ekranie. A już wkrótce wracamy na dwa koła i ruszamy w trasę po Japonii. Odcinek trzeci będzie publikowany tutaj w całości.
Po Tokio. Gdzie ja jadę? Ja pierdolę. Kurwa, Paweł. Tak.